Cześć, jestem Wafel, dzisiaj znowu podejmiemy się największego wyzwania w Minecraft Dungeons. Zmieniłem troszkę nasz ekwipunek. Otóż na naszej zbrojce zamiast mrozu... Nie, to była śnieżka. Zamiast śnieżki mam odbicie, chyba wiecie czemu. I zamiast krytyka na kotwicy mam wybuchanie. I to są jedyne nasze zmiany. Lecimy, Apokalipsa plus 25. Zobaczymy, jak tym razem wyjdzie. No już mam troszkę doświadczenia po ostatnim razie. Tym razem może już będzie lepiej. Mam taką nadzieję. O chłopie, jak mnie rzuciło na głęboką wodę od razu. Weź, ja uciekam. Ale przynajmniej oni będą trochę obrywać, jak będą we mnie strzelać, nie? Nie, nie, to te dziadostwa, co tak... One tak biją głupio. Czekaj, trzeba mu... Jest cykl bólu. Hop. Nie padł, no co za... Ale trzeba też innych dobić. Dobre jest to, że nawet jeżeli kogoś, wiecie, nie zabije albo jest tam troszkę daleko w zasięgu, to ktoś inny go zabije. Bo oberwie od wybuchu. Te początkowe fale to już bardzo dobrze znamy, także chyba nie będę wam pokazywał, ewentualnie jak będzie jakaś ostra sytuacja, to wtedy tak. Ja jedyny dźwięk, jaki słyszę, w sumie nawet nie wiem, co to do końca jest. To są jakieś punkciki, to emeraldy? Nie. To exp chyba zbieram. Pamiętajcie, że ten mod jest jeszcze niedokończony, to jest dopiero beta, także pewnie jeszcze tu będzie więcej rzeczy, no i jakieś błędy zostaną naprawione, nie? O nie, to jest ta jedna z najgorszych fal. Patrzcie to, patrzcie to! Jak ja mam to zrobić cokolwiek? Nie no, miksturowa leci. Czy coś mi tu przyciągnęło? Macie odbicia, dziady. Odbijajcie w siebie, padajcie tam. Cokolwiek, nie wiem. Może wybuchy was jakoś cokolwiek zrobią. Ja nie mogę się ruszyć. Nie, oni mnie przygwoździli. No, zombie, zombie, zombie. Leczyć, leczyć. Ej, dobrze to odbicie zadziałało. Załatwiło ich. Chwilę to zajęło, ale ich załatwiło, ty. Dobre to jest, bardzo dobre. Dobra, uciekamy, uciekamy, uciekamy. Ale mnie to uratowało pięknie. Ty, nie, naprawdę polecam, polecam bardzo. Jezu, ile tych zombie, ile tego może być. Trzeba załatwić tych tutaj przywoływaczy. Znaczy przywoływacze, to są nekromanci. Ale przywołują, także wiecie, no przywoływacze. Ich w pierwszej kolejności, bo oni tu będą robić masę zombiaków. No i będą jeszcze strzelać jak porąbani. Jezu, jakie to jest ładne, jak wiecie. Wszyscy padają na hita, a potem oni jeszcze wybuchają, tak wszyscy naraz i załatwiają kolejnych. O nie, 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 to też jest zła fala, to też jest zła fala. Złe typki, złe typki, niedobre, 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 niedobre. Bardzo niedobre, dobra miksturowa poszła. Hop, hop. No wybuchać, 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 tam na siebie nawzajem nawalać, nie? Oj, właśnie, jeszcze uniki, nie? Trzeba uniki walić ciągle, żeby oni się tam wkurzali i siebie nawzajem nawalali. Ta furia i tak dalej, nie? Oj, oj, oj. Ta chmura! Te dziadygi strzelające. One walą chmurę i jeszcze mnie spowalniają. Nie, te typy trzeba załatwić to szybko. Bardzo szybko, jak najszybciej. Kurde.
Jest problem. Weź ty umrzyj szybko. Muszę uciekać. Dobra, miksturowa poszła. Was. Szybko, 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 szybko. Nawet z miksturową mnie bardzo mocno tłukli. Dobra, uciekać, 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 uciekać. No jak to uciec od nich? Jak oni mnie aż tak spowalniają? Tylko nie wiem, czy oni są przywoływani przez tych dużych, więc trzeba tych dużych też załatwić. Tylko może jakoś tak na osobności? No dał mi ten mróz, Jezu, jak ja powoli biję. Ja z grzybkiem biję jak bez grzybka. Hop. Cup. Dobra, no umierać, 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 umierać. Dobra, wybuchy tam ładnie zadziałały. Nie, to też była trudna fala. Naprawdę, nie, masakra. Czy jeszcze tu jacyś są? Bo nie chciałbym, żeby byli w kolejnych falach. Chyba nie ma, więc po prostu załatwiamy tego typa. Tylko chyba trzeba wejść na schodki gdzieś tu. I lecimy dalej. Starożytny diabelec. Ej, to łatwy on był chyba. Dobra, dalej, drobne utrapienie. A to też było łatwe chyba. No, w miarę proste. Tylko tam dużo obrażeń zdają. O, nie, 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 tu są golemy! To były golemy! Dawaj, zabij ich szybko, szybko, bo ja muszę uciec. Ja muszę uciec. Zaraz mi się miksturowa skończy. Dawaj grzybek, szybko, szybko, ochronka i... Weź załatw ich szybko. Tam wybuchy jakieś może zaraz? Hop. No kurde! Czekaj, a czy oni nie mieli leczenia sojuszników? Oni chyba mieli leczenie sojuszników właśnie. I dlatego tacy mocni byli. Kurde, no dobra, trzeba uciekać. Czekać, czekać, czekać. Oni osłabienie mi dają! To dlatego ja tak powoli ich tłukłem. Oni nie mają leczenia sojuszników, oni tylko osłabienie mają. O chłopie, weź. Masakra jakaś. Przecież ja ich tak długo tłukłem. Tam chłop był na wyczerpaniu, ja myślałem, że nie wiem, jakieś dwa hity i koniec. On tam żył, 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 żył i nie mógł paść. Dobra, tam jest jeden na wykończeniu, ale to tak jak mówiłem, no. On nie padnie tak łatwo. O, padł, dobra. Ten też. No i dobra. Teraz jest wieża. A to było to! Tu były te wysokie obrażenia. Nie, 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 uciekaj, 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 uciekaj. Tu jest jakaś elektryczność i w ogóle wszystko i ja nie podoba mi się to. Jabłko, TNT tam jakieś, tu weź cyk, żeby było, wiesz, uderzenie z gardą, nie? Chciałem podejść do tego kurczaka i go, hop. Dokładnie, z gongiem. Niech ten walnie elektryczność. O, już walnął. I teraz po tobie. Gdzieś coś tu jest jeszcze? Czy tylko masa zombie? Chyba tylko masa zombie. Ja nawet nie wiem, kto kiedy umiera. Czasami jakieś tam wybuchy, jakieś trucizny i tak dalej. Jezu, ile tu itemów. A tu bicz jakoś naspamiony strasznie. Właśnie ten bicz jakoś tropi w masowych ilościach. Tak w jednym miejscu. Nie mam pojęcia czemu. I nie tylko ja tak mam. Hop, hop. No nie mówcie, że się zbagowało i muszę wszystko robić od nowa. O, nawet tego szkieleta zabiłem. Tu nic nie ma.
Nic. Zbagowało się. Coś wpadło pod tekstury. Ale tak to jest, no niestety twórcy są bardzo uparci, żeby nie dawać modów, bo jakby wiecie, to jest darmowe gierowanie, nie? Darmowy content. Nie trzeba nic kupować, możesz sobie grać po prostu. Także no myślę, że oni tego szybko nie zrobią. Ewentualnie może jak już wyjdą wszystkie DLC? Ale nie wiem, nie wiem. Mam nadzieję. Także jak te mody są jakieś, no to wiecie, trudno się to robi jednak. I bywają błędy. Chociaż taki błąd nawet był w netherowym DLC przecież. No to jak twórcy popełniają takie błędy, to co się dziwić, że w modach też bywa coś takiego. Prawie umarłem, prawie umarłem, bo mnie te typy tutaj przygwoździły. Znaczy przygwoździły, no wszystkie mnie walnęły naraz. A ja nie widzę, co się dzieje. O, dobra, już widzę, bo wszystkich zabiłem. Te zombiaki co jak się tu dostały niby? O nie, wiecie, co się teraz szykuje? Wiecie, co teraz będzie? Chyba nie chcę tego. No kurde. Weź go, ciup. Dobra. Co tu zrobić? Ile tego? Miksturowa. I strzelajcie we mnie, strzelajcie. Tam weźcie, gincie, coś takiego, odbicie i tak dalej, nie? Coś takiego. Tam już oni prawie leżą, nie? Ale już tej barierowej nie mam. Znaczy miksturowej. Kurde. Panie! Trzeba uciekać. Tędy, tędy, tędy. Jakieś, nie wiem, odleczyć się z czegoś trzeba. Ale nie wiem z czego. Jakieś tu może jedzonko? Albo z tych zombiaków. Pijawka. Tylko kurde, jestem przy ścianie. Przygwoździli mnie trochę. Dobra, cyk. Tu pozałatwiać trochę. Jezu, aż mi laguje! Ile tych mobów jest! Ale level up dostałem już drugi raz dzisiaj. Wow. Ja zazwyczaj level upuję raz na parę odcinków. A tutaj w jednym już dwa level upy. Dobra, tego można załatwić, tego dużego. Od razu. Dobra, padł. Teraz tą wielką gromadę. Potężną. Chociaż oni już tam powybuchali wszyscy. Tam masę trupów zombie poszło i wszyscy wybuchli. Nie no, dobry ten wybuch jest w takiej sytuacji. Jak tu jest nagromadzone tyle typów. No zazwyczaj aż takie dobre nie jest. Ale tutaj, no jest potężne. O kurde, nie, teraz jest... To jest gorsze od tamtego poprzedniego. To jest gorsze. Ostatnio umarłem tutaj. Raz. Biegnij, biegnij, biegnij. No nie mam za bardzo jak biec. Hop, dobra. Nie wiem, co tu zrobić w sumie. Mogę siłkę wziąć. To na pewno. Hop. Trzeba uciekać. Umarłem.
Oni spowalniają mi chodzenie, bicie. No co to ma być? Ich jest tyle, no jak ja mam tu... Jeszcze ta chmura. Weźcie, chmura u mobów jest tak potężna. On mnie na parę hitów ma. On ma grzmot jeszcze. Nie, te enchanty ich są tak potężne. My mamy 30% szans na grzmot, oni mają 100. Nas promienisty leczy w 1/20. Ich leczy w 1/3. <laughs> No naprawdę, te ich enchanty są tak potężne. No uciekaj, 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 szybko, szybko, szybko. Jabłko, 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 jabłko. I ziółka. Dobra, padł. Nie, ja nie wiem, jak ja tą falę miałbym zrobić bez umierania. Naprawdę. Porąbane to jest. Później, jak już tam trochę wybiję, spoko. Ale na początku jest jakaś masakra, nie ma gdzie uciec. O, w krzakach się chłop schował. Czekaj, jeszcze muszę odnowić tak grzybka. A, te typki, to nawet nie muszę nic odnawiać. Kurde, kontroler. Ja zaraz umrę! No i umarł! Naprawdę. Jak przełączasz się jeszcze na myszkę, to musisz czekać chwilę. To nie jest tak, że wiecie, sobie machniesz myszką i od razu się tam gdzieś możesz poruszać. Dajcie mi uciec, tam pająki mnie zatrzymywały. No pająki! Ile można? Pająki. Tylko oni jeszcze ich przywołują więcej. Uciekaj, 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 uciekaj. Hop. Jeszcze coś mi to osłabia mnie coś? Coś ma osłabienie. Tylko nie wiem co dokładnie. Chyba te pająki. No, one mają osłabienie. Drobne utrapienie. Nie, <laughs> tylko nie te golemy. Tylko nie to dziadostwo. Czekaj. On tam przywołuje. Znaczy te, miny robi. Dobra. Uciekanko, uciekanko, żeby mnie nie walnął. Nie no, walnie mnie i tak. I tak mnie walnie. Czyli trzeba się leczyć z tych zombiaków jakoś. Dobra, potka po prostu poszła. Ciup, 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 weź tam, nie wiem, padnij czy cokolwiek. Jezu, jaki to jest tank. Ja uciekam, ja uciekam. Hop. Kurczaczka można by było załatwić. Mocha będzie przywoływał więcej golemów, nie? No. Już go nie ma. Już nie ma żadnych starożytnych. Wszyscy padli. To bardzo dobrze. Dobra, on przywołuje te miny. Zaraz cykl bólu będzie. Hop, leży. Nawet tu nie umrę. O, nie możesz mnie walnąć, nie możesz mnie osłabić. Jak przykro. Czemu są akurat dwie wieże? Coś tu chyba jest nieźle memiczne. Patrzcie na tą mapę. Patrzcie to, ile itemów.
O chłopie! Na niektórych może to być ło, ale fajne, ale dużo itemów. Dla mnie to jest... Wszystko trzeba będzie usuwać. Wszystko trzeba tu zebrać i potem to usunąć. Bo nie będę widział potek ani nic takiego. Pierwotny zaklinacz. To na niego trzeba chyba po prostu użyć potki i tyle, bo chłop ma kurde takie obrażenia. Trafienie krytyczne, zamrożenie, echo. Jezu, on mi takie obrażenia zadaje, a ja miałem przecież miksturową, nie? Czy już nie miałem? Nie, chyba dalej miałem. On by mnie na hita chyba zdjął. Albo na dwa. Nie, tak czy siak trzeba załatwić chłopa z miksturową właśnie. Ale na szczęście jest ich tylko dwóch. Także git. Nie jest źle. To jest ostatni? To był ostatni. Czekaj, ale co teraz jest? Nie ma starożytnych? Nie ma, teraz są ci arkilażerzy i tak dalej. No, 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 tak, arkilażer tam jest właśnie. To jest dosyć przemieszana fala, jest bardzo dużo typów. Dziwne jest to, że golem ma tu pasek życia, ale serce kresu i arkilażer już nie. Powinno być na odwrót raczej, nie? Kurde, laserki. Ha, nie masz zasięgu. Gdzie ty tymi laserami? Gdzie, gdzie, gdzie? Z czym do ludzi? Hopie! Za sobie zniknie chłop. Ten tu jeszcze miny stawia. Hop. Dobra, ja może ucieknę jakoś. Schabik. Jest tu kolejny. Nie wiem, ja bym użył potki w niego się wwalił. O, on umarł! Chyba od trucizny. Ej, co z tymi kulkami? Halo? Trzeba je porozwalać, żeby mnie potem tam nie... Mi nie przeszkadzały, nie? Ale fala ogólnie łatwa. Dopiero później będzie problem. Dobra, przywoływacz i dużo creeperów! O nie, creepery! Nic nie widzę? Cyk. Czemu go tam nie zaatakowało to? Ja nie mam żadnych efektów, nic tu nie robi, że nie mogę trafić. A raczej, że mogę nie trafić. Dobra. Kaldron jeszcze jest. To jest ta zróżnicowana fala. Nie tamta. Dobra, dobra, dobra. Gdzieś tu uciekamy. Ile tam emeraldów na dole? Ja bym tego tu załatwił. Hop. Jeszcze mushroom wstał. Mushroomka też trzeba załatwić. I tego też. On tu strzela mocno. I przywołuje dziadostwa. A to nie jest mushroom, tylko redstone monstrosity po prostu. On te kostki przywołuje. A to easy. On jest łatwiejszy. Nie będzie tak strzelał. Chociaż będzie żygał. To nie jest przyjemne. Nie, nie, nie. Oni mnie tu tłuką mocno. Weź, wyjdź, wyjdź, wyjdź. Jedzonko jakieś? Nie, nie, nie. Hop. No. Jak uciekł!
Dobra, z nich tu się trochę odleczyłem. Z tych też wypadałoby coś. Mogę go w sumie zostawić, on by go wysadził. Przecież on się wkurzył. Ten creeper. Dobra, załatwiony. Ale nie odleczyło mnie. Dobra, teraz mnie odleczy. Hop, slajmy? A to niewiele, chyba bardziej cykl mi zabrał niż mi dała pijawka. Dobra, tu. No, zbieraj to szybko! On bicze zbierał zamiast atakować. Zbierz te bicze już teraz szybko. Dobra. Mam grzybka? Mam grzybka. Nie, no dobra, najpierw załatwię chyba tego. A tam jeszcze kaldrona bije od razu. I chyba przywoływacza jakiegoś. Dobra, przywoływacz padł. Ten też padł. Jeszcze kaldron. To już chyba ostatni. Tak, ja bym sobie odnowił jeszcze artefakty. Powiedział, zużywając artefakt. O kurde! Ile? Dobra, trzeba uciekać, trzeba uciekać. Gdzieś tu. Tu są muszrumki, tu są. Nie, nie, nie chcę go budzić. Nie chcę go budzić. Podwójne obrażenia. Świetnie, chłopie. Dobra, coś może tutaj? Mam gong. Ten muszrumek już jest obudzony. Na pewno zaklinacze chciałem rozwalić. Bo oni będą to ciągle zaklinać. Jak sama nazwa wskazuje. Dobra. No i może w muszrumka teraz. Jeszcze wiedźmy, no świetnie. Trzeba zabijać co jakiś czas, żeby to uderzenie z gardą było cały czas. Dobra, teraz cykl wali? Tak, teraz uciekam. Teraz tu się nabije bardzo mocno. A ja pozałatwiam innych. Czy on umarł? Chyba tak. Padł. Bardzo dobrze. Ej, on się zmniejszył. Czemu się zmniejszył? Albo spadł po prostu. Dobra, iluzjoner. Właśnie. To dziadostwo. Trzeba jak najszybciej załatwić go. Hop. Gdzie ty jesteś? No i spawnery jakieś jeszcze. Ta kotwica jest dobra na tego iluzjonera, bo wiecie, wali wszystkie jego kopie naraz. I wtedy wszystkie znikają. Okej, tam jakiś umarł już. Dwóch chyba nawet padło. Oj, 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 oj. I idzie duży, idzie duży. Nawet dwóch dużych. Ten jest prawdziwy? Ten jest prawdziwy. Kurde, nie zdążyłem mu gongu walnąć. Dobra, ten jest prawdziwy. Widzicie to na górze? Ile ich jest? Porąbane jakieś.
A jakie oni obrażenia zadają? Dobra, muszę się chyba skupić w jednym miejscu. Bo jak będę tak uciekał się cały czas, to wszyscy się na mnie skupią. A tego bym bardzo nie chciał. Bo oni mnie zabiją przecież. Dobra, tu tego. Zaraz będzie leżał. Ja też. Ja też zaraz będę leżał, ja też zaraz będę leżał. Trzeba coś zabić szybko. Ale nie uciekać. Nie uciekać tam. A co ja mam zrobić? Ja nie wiem, co ja mam zrobić, tu jest typ. Jabłko. Zaraz będzie potka może? U, tam chłop wybuchł od czegoś. Hop. Dobra, tu padł. Także mam trochę życia. Tam może przeskoczę? Nice. Ten jest prawdziwy? Nie. Dobra, cup, cup. Jakiś zaraz może się pojawi? Czy on umarł? Ja nie wiem, kiedy on umiera, a kiedy nie. Ich jest za dużo. Nie, chyba umarł. Dobra, teraz załatwiamy ich. Zajmujemy się teraz tymi dużymi. Nie, coś tu jest. Przyszło. Siedzi tu ciągle schowany. Dobra, on padł na pewno. A tu jest drugi. Tu jest drugi. Trzeba uciekać, trzeba uciekać. Ale chyba nie mam jak. Nie, mam jak, mam jak, mam jak. Dobra. Ten padł. Jeden. Bardzo dobrze. Ale nie mam się za bardzo jak leczyć. Z nich na pewno nie. O! Te liany dobrze leczą. Znaczy jest ich dużo, mają mało życia, wiecie, o co chodzi. Tam chyba on padł? Nie jestem pewien. O Jezu, typki, ile was może być? Może po prostu miksturowa i nawalamy ich. Dobra, powoli padają. A jeszcze te skoczki tu są. Siłka. Bardzo dobrze. Tego bym załatwił tutaj, bo on przywołuje i życia mi trochę da. Hop. Dobra, oni mi dali dużo życia. Cyk. Tu jeden pada. I wysadził drugiego. Dobra. Nie, nie, nie bić mnie, nie bić mnie. Ej, git, idzie, idzie. Ja tu ostatnio chyba dwa życia straciłem. A teraz ani jednego. Tylko ostatnio wiecie, tak miałem, no już spoko, już większość zrobiłem. Poszedłem na drugą stronę mapy, a tam była druga połowa tego, co było. Także nie mogę się tak wwalać. Trzeba na spokojnie tu przejść. Na spokojnie. Rozwalać po kolei. Możesz się trochę cofać i tak dalej, nie? Trzeba robić uniki na pewno. O tym trzeba pamiętać. Hop. Ten na górze chyba jest prawdziwy. Aha. Tu jest kilku prawdziwych. Siłka. Ale dwóch umarło. Tu na górze jest typ. Już nie ma, zniknął. Zaraz się pojawi. O, proszę bardzo. Pojawił się. Tylko który jest prawdziwy? Ten. Albo nie ten? Kurde, jakie typy. No iluzjoniści, no. W końcu.
Ten tu chyba. Nie wiem, nie ogarniam za bardzo, co się dzieje. Dobra, umarł. Umarł chłop. Tu spawnery jeszcze jakieś bym załatwił. Ej, dobra, chyba zrobiliśmy tą rundę. Nic tu już mocnego nie ma. Martwi mnie tylko to, że... Nie, dobra, jest chłop. Jest chłop. Ej! To tyle? Ja ostatnio umarłem na najtrudniejszej fali? Ostatniej? Aż najtrudniejsze, może to nie jest najtrudniejsze, ale... Ja umarłem na ostatniej fali. Zgaduję, że jeszcze chłop będzie tutaj dodawał. Bo to nie jest dokończone. On tu jeszcze doda. On tu jeszcze doda i wtedy przejdziemy to jeszcze raz. Ktoś pisał komentarz, jak to przejdziesz, to mianuję cię najlepszym graczem Minecraft Dungeons. No to chyba zdobyłem tytuł. Dobra, także mam nadzieję, że wam się podobało. Do zobaczenia w następnym odcinku i siemka.